Cześć, z tej strony adwokat Iwo Klisz, a przed Tobą film, w którym zająłem się wyliczeniem błędów, jakie pracodawcy popełniają, zwalniając pracowników. Od razu chciałem Ci powiedzieć, że jest to druga część filmu, dlatego jeśli jeszcze nie widziałeś pierwszej, w której również wskazuję kilka tego typu sytuacji, możesz to zrobić, klikając gdzieś tutaj. Myślę, że lepiej jest zacząć od tej pierwszej części, natomiast Ty tu rządzisz. Jeżeli chcesz dalej oglądać, zapraszam. Pierwszym z możliwych błędów pracodawców, które chciałbym dzisiaj omówić, to wskazanie takiego powodu zwolnienia pracownika, który tego zwolnienia nie uzasadnia. Muszę przy tym powiedzieć dwie rzeczy. W polskim prawie nie ma jakiegoś zamkniętego katalogu przyczyn, które mogą uzasadniać albo nie mogą uzasadniać zwolnienia pracownika. Natomiast w praktyce można wyodrębnić przynajmniej kilka takich przyczyn, które są wskazywane najczęściej, jak na przykład utrata zaufania, nieuzasadniona krytyka pracodawcy, likwidacja stanowiska pracy, częste zwolnienia chorobowe, odmowa wykonania polecenia służbowego, czy choćby wspomniane przeze mnie parę razy w poprzednim nagraniu niewykonanie planów sprzedażowych. Nie będę tych wszystkich przyczyn wymieniał ani w pełni omawiał, bo tak naprawdę ilość niuansów, które w tych przypadkach występują, sprawia, że o każdej z tych przyczyn można przygotować osobny film. Jeden taki film nakręciłem, dotyczy on likwidacji stanowiska pracy i możesz go obejrzeć też klikając gdzieś tutaj albo w miniaturę, która pokaże się na końcu tego filmu. Dlatego jeśli spośród tych przyczyn, które wymieniłem, któraś bardzo Was zainteresuje, albo może interesuje Was jakaś inna przyczyna zwolnienia, o której nie mówiłem, dajcie mi znać w komentarzu. Postaram się dla Was taki materiał przygotować. Mogę Was też odesłać do mojego bloga www.wypowiedzenieumowyopracy.pl, na którym omówiłem kilka takich przyczyn, a linki do tych artykułów macie poniżej w opisie, podobnie jak do e-booka o tym, jak zwolnić pracownika zgodnie z prawem, którego przygotowałem razem z moim zespołem i którego możecie sobie ściągnąć całkowicie bezpłatnie z mojej strony www, a jest on świetnym uzupełnieniem właśnie tych elementów, które omawiamy w tym filmie i w poprzednim. Pozwól, że w tym miejscu na chwilę przerwę. Jak wiesz, na tym kanale publikuję bezpłatnie materiały edukacyjne dotyczące różnych dziedzin prawa, a zawierające moje doświadczenia z sal sądowych, a także te zdobyte podczas świadczenia usług prawnych dla pracowników, pracodawców czy innych klientów przez okres niemal 15 lat. Staram się, żeby to wszystko było ciekawe i pomocne, zrozumiałe i dlatego mam do Ciebie małą prośbę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, pomóż mi rozwinąć mój kanał. Kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj, skomentuj, może udostępnij mój film w swoich mediach społecznościowych. Będzie mi bardzo miło. A teraz wracajmy do naszego głównego tematu.
W kwestii przyczyn uzasadniających rozwiązanie umowy o pracę chciałbym powiedzieć jeszcze drugą rzecz. Mianowicie pracodawcy wolno znacznie więcej niż z reguły się pracownikom wydaje. Wielokrotnie w uzasadnieniach sądów pracy można spotkać się ze stwierdzeniem, że w przeciwieństwie do dyscyplinarnego zwolnienia wypowiedzenie umowy o pracę jest zwyczajnym, standardowym sposobem jej rozwiązania. Zatem powodem takiej decyzji nie muszą być okoliczności nadzwyczajne, drastyczne czy szczególnie doniosłe. Pracodawca nie musi udowadniać, że zachowanie pracownika doprowadziło do powstania szkód czy strat w jego majątku albo że skutkowało jakimiś bardzo poważnymi konsekwencjami. Jeżeli pracodawca, zwalniając pracownika, dąży po prostu do lepszej realizacji zadań zakładu pracy, czy też lepszej organizacji w procesie pracy i to zwolnienie jest obiektywnie związane z tym właśnie celem, to wypowiedzenie umowy o pracę będzie uzasadnione. Nie ma też obowiązku, aby przed zwolnieniem pracownika kwestionować sposób wykonywania przez niego pracy, dyscyplinować go, wzywać do zmiany swojego zachowania czy ostrzegać o możliwości zwolnienia. Co więcej, pracodawca jest uprawniony do zwolnienia pracownika w trybie za wypowiedzeniem nawet wtedy, gdy określone okoliczności nie są przez pracownika zawinione, a nawet od niego niezależne. Oznacza to, że sąd pracy nie będzie badał, czy określone zachowanie, czy też określone okoliczności powstały z winy pracownika, czy nie. Dobrym przykładem są tu na przykład częste absencje chorobowe, które przecież nie muszą i zwykle nie są zawinione przez pracownika. No, pracownik nie jest niczemu winien, no trudno przypuszczać, że celowo chorował. No chyba że nie chorował, tylko przebywał na L4, ale to już jest zupełnie inna historia. Wreszcie przyczyna uzasadniająca rozwiązanie umowy o pracę może także leżeć po stronie samego pracodawcy. Może to być reorganizacja zakładu pracy, kłopoty finansowe czy utrata zleceń. Jednak z drugiej strony to wszystko nie oznacza, że pracodawca może zwolnić pracownika z błahych powodów. Warto bowiem zasygnalizować, że z reguły jednokrotne drobne uchybienia, na przykład jednokrotne spóźnienie, drobna pomyłka przy wykonywanych przez pracownika czynnościach, która nie ma większych konsekwencji dla pracodawcy, nie będzie uzasadniać wypowiedzenia umowy o pracę. Oczywiście każdą tego typu okoliczność należy rozważyć przez pryzmat zakresu obowiązków i odpowiedzialności pracownika, a także charakterystykę zakładu pracy. Trochę inaczej należy ocenić spóźnienie się do pracy pilota rejsowego samolotu, nauczyciela akademickiego, sprzedawcy czy pracownika magazynu. Kolejnym błędem może być wskazywanie zbyt dużej ilości przyczyn uzasadniających zwolnienie pracownika. Odkąd zajmuję się prawem pracy i sprawami dotyczącymi właśnie bezprawnych zwolnień, w większości pisemnych lub ustnych uzasadnień zapadłych w tych sprawach wyroków można było usłyszeć czy przeczytać taką jedną stale powtarzającą się frazę. Nie ma przeszkód, aby pracodawca wskazał kilka przyczyn wypowiedzenia umowy o pracę. Z punktu widzenia oceny zasadności wypowiedzenia istotne jest, czy choćby jedna ze wskazanych przyczyn usprawiedliwiała wypowiedzenie.
Przyjęcie takiego zapatrywania wielokrotnie aprobowanego przez Sąd Najwyższy sprawiało, że pracodawcy bardzo często ponad miarę mnożyli te przyczyny, wychodząc ze słusznego skądinąd zamówienia, że być może któraś, przynajmniej jedna z tych wskazanych przez nich przyczyn chwyci. Co więcej, przyjmowałem sprawy, w których oświadczenie o wypowiedzeniu umowy o pracę miało kilka stron. Na tych stronach od myślnika wskazane były zarzuty formułowane wobec pracownika. To z kolei powodowało, że taka sprawa toczyła się latami, bo czasem trzeba było przesłuchać kilkudziesięciu świadków na wszystkie wskazane przez pracodawcę okoliczności. Co ciekawe, w niektórych przypadkach, w których celem pracodawcy było pozbycie się pracownika z zakładu pracy za wszelką cenę, uwikłanie się w taki długotrwały spór było dla pracodawcy korzystne, bo sądy pracy bardzo niechętnie i bardzo rzadko zabezpieczają powództwo pracownika poprzez tymczasowe przywrócenie go do pracy na czas trwania postępowania. Muszę się też przyznać do tego, że skoro wskazanie wielu przyczyn zwolnienia bardzo często leżało w interesie pracodawcy, to sam musiałem doradzać i doradzałem takie właśnie rozwiązania. No, na tym polega równość wobec prawa. Jeżeli ktoś może wykorzystywać określone przepisy we własnym interesie, to moim świętym obowiązkiem jest doradzanie stosowania takich właśnie rozwiązań. No taka praca. Z kolei sytuacja zmieniła się nieco w 2015 roku, bo wtedy Sąd Najwyższy jakby uchwycił sedno tego problemu i sformułował nowy pogląd. Uznał, że w przypadku, gdy pracodawca wskazuje dużą ilość takich przyczyn uzasadniających zwolnienie, kilka albo nawet kilkanaście, wówczas te przyczyny, które ostatecznie w toku procesu zostały uznane za zasadne, muszą stanowić istotną proporcję wszystkich przyczyn ujętych przez pracodawcę w wypowiedzeniu. Ile ta istotna proporcja wynosi, niestety nie wiadomo. Będzie to zależało od okoliczności konkretnego przypadku, od tego, czy adwokat przedstawi lepszą argumentację dopasowaną właśnie do tych okoliczności. Dla mnie to przełomowe orzeczenie z dwóch powodów. Po pierwsze, Sąd Najwyższy dał pracownikom bardzo istotne narzędzie w sporach przed sądem pracy, bo wybronienie się przez pracownika z większości spośród kilku lub kilkunastu wskazanych przyczyn zwolnienia może skutkować przegraną pracodawcy. Zatem pracodawca nie będzie miał żadnego interesu w tym, żeby mnożyć wiele przyczyn zwolnienia, a najlepszą strategią może okazać się wskazanie nie więcej niż 3, 4 przemyślanych i posiadających mocne uzasadnienie powodów zwolnienia. Po drugie, właśnie w ten rozsądny sposób powinno być tworzone prawo, bo procesy sądowe, które są zbyt rozdmuchane pod względem dowodowym, wymagają przeprowadzenia wielu rozpraw, zapychają sądy i powodują, że wszystkie pozostałe sprawy trwają dłużej. A wystarczy tak ustalić reguły, żeby ograniczenie zakresu sprawy sądowej i tym samym czasu jej trwania było w interesie samych stron.
No ale to trudne jest, tak? Nie każdy tak potrafi. Szczególnie mam tu na myśli te 460 osób, które pracują w dużym mieście, ale przy wiejskiej ulicy. Musicie pamiętać o jeszcze jednym. Mianowicie może dojść do sytuacji, w której pracodawca wskaże kilka przyczyn rozwiązania umowy o pracę za wypowiedzeniem, spośród których żadna samodzielnie nie uzasadnia tego zwolnienia, ale wszystkie rozpatrywane łącznie stanowią odpowiednie uzasadnienie i zakończą się wygraną pracodawcy. Czyli lepiej więcej przyczyn czy mniej? Odpowiadając na to pytanie, pozwolę sobie odwołać się do znanej od wieków klasycznej prawniczej maksymy i powiem, że to zależy. Kolejnym błędem pracodawcy może być także wskazanie w treści składanego oświadczenia nieaktualnej przyczyny rozwiązania umowy o pracę. Co prawda, w trybie zwykłego wypowiedzenia kodeks pracy nie przewiduje określonego terminu, kiedy taka przyczyna się dezaktualizuje, tak jak w przypadku zwolnienia dyscyplinarnego. Nie ulega jednak wątpliwości, że powinno istnieć jakieś ograniczenie czasowe, po upływie którego pracodawca nie mógłby się powołać na pewne zaniedbania pracownika jako na przyczynę rozwiązania z nim umowy o pracę. W przeciwnym razie pracodawca mógłby przez cały okres zatrudnienia zbierać takie haki, a później wykorzystać je, żeby zwolnić pracownika wtedy, kiedy jemu najbardziej pasuje. To jak określać tę aktualność przyczyny? Mamy tutaj dwa stanowiska. Według pierwszego można zastosować analogię do zwolnienia dyscyplinarnego, gdzie termin na zwolnienie pracownika wynosi 1 miesiąc od momentu powzięcia przez pracodawcę wiedzy o danym zaniedbaniu pracownika. Moim zdaniem stanowisko to jest zbyt skrajne. W końcu dyscyplinarne zwolnienie jest wyjątkowym sposobem rozwiązania umowy o pracę. A zatem z tej samej przyczyny termin na podjęcie decyzji jest również wyjątkowy, wyjątkowo krótki. O wiele bardziej przemawia do mnie drugi pogląd, który pozwala na posiłkowe zastosowanie przepisów o usunięciu z akt pracowniczych informacji o zastosowaniu wobec konkretnego pracownika kary porządkowej, czyli upomnienia, nagany czy kary finansowej. Zgodnie z odpowiednimi przepisami fakt ukarania uważa się za niebyły, a w związku z tym usuwa się wszelkie informacje o tym z akt osobowych po roku nienagannej pracy pracownika. Po roku pracownik ma zatem czyste konto. I w jednym z wyroków Sąd Najwyższy, moim zdaniem właśnie bardzo trafnie, wskazał, że ten roczny termin może być stosowany w celu dokonania oceny, czy wskazana pracownikowi przyczyna wypowiedzenia umowy o pracę była aktualna, a przez to uzasadniona. W innym wyroku pochodzącym z trochę późniejszego okresu Sąd Najwyższy stwierdził, że zazwyczaj przyczyna traci na aktualności po upływie kilkunastu miesięcy.
Jak widać, nie ma jednej spójnej koncepcji, która podobnie jak w przypadku zwolnienia dyscyplinarnego wskazywałaby jasno określony termin, po upływie którego przewinienia pracownika idą w niepamięć i nie uzasadniają rozwiązania umowy. Myślę jednak, że można przyjąć, że okoliczności, które miały miejsce na kilka miesięcy przed zwolnieniem, pozostaną z reguły aktualne. Z kolei fakty mające miejsce kilkanaście miesięcy przed rozwiązaniem umowy o pracę mogą okazać się już przedawnione, a zwolnienie z powołaniem na takie przyczyny bezprawne. Wiele jednak zależy od istoty samej przyczyny, zachowania pracownika i pracodawcy, sprawności adwokata występującego w procesie oraz nastawienia i osobistych przekonań sędziego rozpatrującego sprawę. Na zakończenie warto wskazać, że wymóg aktualności przyczyny będzie istotny nie tylko w sytuacji, gdy powody zwolnienia leżą po stronie pracownika, ale także wówczas, gdy będą one od niego niezależne, na przykład w przypadku likwidacji stanowiska pracy.